Hej, cześć, siemaneczko, ziomeczko, witam bardzo serdecznie w kanale moim kanale widzowie. Jestem Remboox i witam was w kolejnym odcinku, zaraz po ucieknięciu z więzienia, tak naprawdę jeszcze niedawno po torturach od Merryweather. Widzowie, yy, no, mieliśmy iść na spotkanie z Antonym, ale Antoni przekazał, że nie będzie mógł jednak być, ponieważ znowu miał problemy z, tam z autem, więc nie mógł podjechać. Dlatego dzisiaj sobie zadzwonimy do Freda. Jeśli mam w ogóle do niego w kontakt. Miałem tu gdzieś kontakt. Hmm. Okej. Czy to będzie Fred? Halo?
Halo?
O, Fred.
No. No co?
Słuchaj stary, bo i ja miałem taki problem, gdyż y, coś mi się z telefonem zostało i usunęło mi wszystkie kontakty. Na szczęście mam kontakt Anthony'ego.
Mhm.
Słuchaj, właśnie a propos Anthony'ego, ty go chyba nie znasz jeszcze, ale może nadzieję, że w końcu pozna, poznasz.
No.
Słuchaj, e, ogólnie chciałem po prostu coś z tobą porobić, bo szczerze nudzi mi się obecnie.
No.
I tak pomyślałem, że może gdzieś chciałem wyjechać sobie, coś porobić, coś ogarnąć, jakieś rzeczy.
Mhm.
Zwłaszcza, że ja zaraz obecnie u mnie krucho z hajsem, ze względu na to, że jakby, jakby ci to powiedzieć, ja robiłem sobie takie małe napady na sklepy z Jamesem.
Mhm. No.
No i potem dorwała nas policja na Sandy, przez co trafiłem najpierw do aresztu z Jamesem, a potem do więzienia. No i jakby to powiedzieć, schowałem wszystko tam z Jamesem właśnie tam do takiej jednej kryjówce.
Mhm.
Tylko coś czuję, że policja mogła przejechać tą czasu, całą jakby miejscówkę, więc można tam sobie zaraz się przejechać i zobaczyć, jak to, to wygląda. Plus yy, chciałem się po prostu, nie wiem, zapytać, czy, bo właśnie Antony nie mógł poza tym się pojechać, ponieważ miał problemy z autem, więc nie podjedzie, jest to mechanika obecnie.
Mhm. No.
I tak myślałem, że gdzieś po prostu sobie porobimy, coś porobimy we dwójkę, coś w tym stylu.
No dobra, mogę cię podjechać, tylko mi powiedz, gdzie jesteś.
Yy, jestem... W sumie tam, gdzie mnie ostatnio zostawiłeś. Na tym parkingu.
No dobra, to już podjadę po ciebie.
Dobra.
Dobra. Będę za minutę może.
Dobra, dobra, siema. Dobra, widzę, czekamy sobie. O. O, siema.
Siadłem, siema.
Niezła fura.
No, zwykła, suwik taki.
No, nawet fajny tak.
No.
Co tam u ciebie?
No mnie dobrze, stary.
Czuję to auto w ogóle za nami.
Nie wiem, może jakiegoś osiedlowego wstąpiłem.
Nie wiem, przypomina mi się, jakby to było oprawca, ale nie, to nie jest to samo.
No, myślę, jak nie żyją.
W ogóle dalej nie mogę powiedzieć, że właśnie oprawca nie żyje w ogóle.
No, jakbyś siedział w tym świecie, to stałem się bardziej i bardziej z Jamesem, jak i ze mną, byłbyś powiązany z tą organizacją naszą, moją, to byś w sumie wiedział, jak on zginął i jak go można zabić.
Ta.
Natomiast to jest zbyt gruby temat, już ci raz mówiłem, że zabiliśmy go.
Dobra.
No, Ogólnie no to, jak ci wcześniej właśnie mówiłem o tym, o, o jakby szefie oprawcy, który był tej maski, jak to tam, tam na to mówisz.
Czekaj, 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 co? Szefie oprawcy?
Tak.
Czekaj, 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 czekaj. On ma szefa?
Jest to pięć razy, jak nie dwa w sumie, razy potężniejszy gości od niego. No i mamy ciężko, ciężko jest z nami w sumie nie walczyć, natomiast zabiliśmy jego prawą rękę, więc już jesteśmy o krok bliżej, żeby go również dorwać. Natomiast jest, on ma okropny zamiar, okropny plan. Wiesz, gdzie jest Human Labs? Sandy? Czy nie?
Aha.
Wiesz, gdzie jest Human, Human Labs Laboratorium?
Yy, wiem, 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 bo tam kiedyś tego, znaczy nie byłem tam, ale ten.
Mhm. No to słuchaj, to jest naprawdę powalone. W skrócie, mamy, jest mega ciężko nam z nim walczyć, sam jakby jak tam małą armię ludzi, podkreślam, ludzi. Natomiast mam w planach stworzyć potwory.
A, no co mi to mówiłeś?
Tak, tak, ale dosłownie potwory różne typu, z tego co wiem, nie mamy pełnych informacji, mutant, nie wiem jak to określić, ginie na cztery strzały zwykłego pistoletu. Natomiast no, takie, również są takie większe, które mamy informację, że mają nawet, mają wzrost nawet pięć metrów, stary, pięć metrów.
Wiecie, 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 co słyszycie?
Wyobrażasz to sobie?
Cholera. Dobra. S-
Poczekaj, bo będę coś tam mówił, dobra? Tam z nimi. Jak coś, ja jadę z Jamesem na akcję.
Akcje.
Dobrze.
A!
Jedziemy na z miasta.
Właśnie, yy, Fred.
No, no.
Byś mnie może tam podwiózł do tamtego Sandy, ja bym ci powiedział, gdzie to jest.
Do Sandy? Chcesz koć?
Ta, na Sandy, ja nie wiem, jak masz ten motel taki rozwalony.
Mhm.
No. To wiesz co, ja się może prześpię, ponieważ strasznie mało spałem ostatnio.
No dobra. No dobra, to pojedziemy.
To, to się prześpię, sorry.
Dobra, spoko, spoko. Nie ma problemu.
No, to. O.
Dobra, jesteśmy już w Sandy praktycznie.
Gdzie, gdzie jesteśmy?
S- Sandy.
O cholera, szybko. Ile S P M?
Mm. Z godzinkę jakoś.
No to jednak nie szybko.
Dobra, ogólnie powiem tak, nie będę ci zadręczał głowy tymi jakimiś potworami, takimi tam rzeczami.
Lepiej nie, lepiej nie, stary. Wystarczy mi, że ja mam jeszcze... A właśnie. Bo ja ci czegoś nie powiedziałem, Fred.
Mm.
No co jest?
Bo, znaczy nie pamiętam, czy ci mówiłem, czy nie, ale ostatnio Merryweather mnie porwało, nie wiem, czy znasz Merryweather.
No.
To jest takie, no to jest taka ochroniarska, ale tak naprawdę to trzeba im płacić, jakby to jest taka nielegalna jakby bardziej firma.
To jest firma ochroniarska?
Oni mają miejscówkę gdzieś tam na dokach. I ostatnio mnie porwali i mnie chyba prawdopodobnie torturowali, ale na szczęście wtedy właśnie James mi przyszedł z ratunkiem.
Mhm. Mhm.
I em, właśnie wtedy się przenieśliśmy dlatego do tego Sandy chyba, w tego co pamiętam.
Mhm.
Eee, tak, na, nie, na Paleto najpierw, na Paleto, żeby trochę się, trochę się odpuścić od tego, tego jakby to powiedzieć, nie crime'u, ale no wiesz co chodzi.
Mhm.
I potem tam właśnie robiliśmy te pady, zawieźliśmy do więzienia i właśnie oni mnie torturowali i ja potrzebuję pomocy, ponieważ ty masz swoją organizację, na razie nie mam nikogo, plus wiesz, ja mm, muszę sprawdzić tą miejscówkę, ponieważ tam miałem pistolety, amunicję, takie różne rzeczy właśnie, właśnie z Jamesem i muszę zobaczyć, co to jeszcze tam jest, czy policja już zdążyła to znaleźć.
Mhm. No. Mhm. Chcesz teraz tam jechać?
No, mam nadzieję, że nie ma tam policji, bo w sumie, nie wiem, ale dzięki w ogóle jeszcze raz mi uratowałeś, co nie?
Spoko, dobra. A chcesz właśnie tam jechać, czy nie?
Ta, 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 pojedź tam. Tylko wyłącz może światła, tu w lewo jak zjedziesz, to będzie.
Yy, to- A to tutaj jest gdzieś, to?
Znaczy, to nie jest ten motel, tylko to jest jakby tak zaraz za motelem. Tylko zgaś światła.
Okej. No, już, już, już. Idę. Dobra, dobra. Dobra, ale ten ogólnie wracam do tego, że tak powiem, jeżeli... Dobra, jeszcze tak ogólnie wrócę do tematu, nie? James.
Jaką mapę?
Do tematu,
A.
że o tych potworach i o tym gościu.
Bez to, stary, ja, do, ja, ja ledwo co miałem, ja ledwo co mam nowych wrogów.
Słuchaj.
Może mi już nie mów nic o tych potworach.
Dobra, dobra, ale, ale po prostu możliwe, że za jakieś...
E, z tyłu, do tyłu, do tyłu, teraz do tyłu, do tyłu.
Dobra. Możliwe po prostu, że za jakieś, nie wiem, dwa miesiące będę odcięty, ale natomiast potem będziesz mógł się do mnie odezwać i w każdym razie będę mógł ci pomóc.
Lewo. No dobra.
Tutaj?
Ja nie mam maski, ty też nie masz.
Znaczy ja mam na bagażniku swoją, swój sprzęt.
A, ja nie mam.
Kamizelkę też mam, broń też mam. Mam Gloki. Co tu przyjechaliśmy?
Bo tu scho- bo tu miałem torbę z rzeczami schowaną, ale coś czuję, że już policja zdążyła to znaleźć.
Okej.
Idziesz?
Tak, widzę.
O, ty sprawdzasz sobie.
To to.
Ja to tak losowo znalazłem, uciekając właśnie, co nie?
Mhm.
I to było gdzieś... O, to było tutaj.
Okej.
Cześć, sprawdzę, czy za, czy za lodówką jest torba.
Fajna miejscówa.
E.
Fajna miejscówa, powiem ci.
Wiem właśnie, czekaj, spróbuję dosięgnąć ręką.
Mhm.
Stary.
Mhm.
Nie ma torby.
O kurde.
A wiesz, jaki jest problem?
Mhm.
Ja tam miałem bronię, amunicję i co zwłaszcza moje wszystkie pieniądze. Ponieważ, po, ponieważ ja się po prostu obudziłem tutaj na tej kanapie, już od razu była tu policja.
Dobra.
I ja tak myślałem, dobra, to przecież nie zdążę nigdzie do żadnego ba- bankomatu nie podjechać, a uciec.
Mhm. Mhm.
Więc już się po prostu poddałem, schowałem torbę, ale widzę, że zabrali, więc w sumie teraz z powrotem wracam do biednego.
Dobra, chodź za mną, stary.
Ach, a miałem już więcej niż się robić na regalu, ale jestem tak głupi, że...
Mhm.
Nie wiem, stary.
Chcesz jakąś maskę, również broń?
Mm, no w sumie mogę, ale w sumie też można... Przejdźmy się może do takiego pewnego miejsca. W sumie, wiesz co? Ja się, mimo że mam nowy jakby image, image, czegoś tak, to ja szczerze wolałbym się jednak trochę przebrać jeszcze raz, wiesz? A wiem, że jak się jedzie na Paleto tamtą drogą, to tam jest taki sklep i tam możemy podjechać na przykład, się przebrać. No.
Poczekaj, ja, poczekaj, ja otworzę bagażnik tylko.
Dobra.
No,
A właśnie, Fred.
co jest?
Bo wiesz, ja dopiero co zmieniłem swój image, typu włosy, broda, ale ja nie ufam dzisiejszym świecie, znaczy ufam, ale wiesz, o co mi chodzi, mam nadzieję.
Mhm. Mhm.
Ja jednak bym się jeszcze raz może przebrał.
No. Mhm.
Plus ja znam taki fajny sklep zaraz tam od ludzi, to można sobie podjechać.
Dobra, trzymaj tutaj, masz Glocka w tym i weź sobie...
Glocka? Czy to nie jest policyjny?
Tak. Nie, to nie jest policyjny. I załóż sobie, masz też maskę tak na pewno, weź.
Dobra, biorę. O cholera, stary.
Dobra. E, Jeżeli pozwolisz, założę swój strój organizacyjny, ok?
Organizacyjny strój.
Tak. Maska.
Sobie też nałożę maskę.
Kamizelka.
Nie za ta maska.
Dobra. No, ochrania całą twarz, tył głowy, wszystko. Nawet jak dostanę...
No to nie masz ten outfit co ostatnio.
Nawet jak dostanę kulę w łeb, no to przetrwam ten, że tak powiedzmy, no.
Wiesz co, mam, mam pomysł, bo ja ogólnie lubię się ubierać tak elegancko, więc ja może sobie nałożę jakiś garnitur i pod to jakąś taką właśnie kamizelkę może mi dasz.
Może, no jak chcesz, nie?
Czekaj, tylko zamknij może, zamknę bagażnik.
Dobra.
Dobra, dobra, zamknąłem.
Dobra, siadaj.
I podjedź pod taki... Um... Czekajcie, może zawsze zrobić G P S jak jakiś masz, masz chyba, dobra, pan, masz, masz.
Gdzie jest dokładnie?
No tu jest ten sklep. Ja się bym, ja bym się przebrał, bo ja bym się przebrał, wiesz.
Słucham?
Tu jest sklep.
No dobra.
On jest słabo, on jest słabo pusty, bo tam nikt ostatnio nikogo nie ma, żeby ktoś sprzedawał.
Już zaparkuję. To bierz buciuszki i lecimy.
Ja. Dobry, mimo że nikogo nie ma. Wezmę sobie najpierw tutaj koszulkę jakąś. Dobra, idziemy do Freda. Yo.
Zapraszam. Weźmy do was tutaj na zewnątrz, gdzie mam dokładnie jechać.
Dobra, słuchaj. Wiesz co, weź może pojedź do tyłu teraz.
Mm.
Coś do tyłu, no jedź do tyłu.
Okej.
Znaczy do tyłu, do tyłu, no. Weź może wyłącz światła czy coś. Się tak może, tak może gdzieś przejedziemy.
Mhm. Dobra.
A może gdzieś od razu sobie na widoki popatrzę.
Okej.
Bo dawno mnie to na tych terenach nie było, szczerze.
No ja ostatnio byłem.
No. Ciekawi mnie, co ty robisz, kiedy na przykład jakby, kiedy ja nie mam, jakby nie mam cię po prostu, nie, nie, nie widzę, co ty robisz właśnie.
Oh, robię w sumie.
Ej, ej, stój, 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 stój.
Co, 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 co?
Weź tu gdzieś zaparkuj na boku.
Dobra.
Widziałeś to?
Tak. Co tam coś liczy?
Czekaj, bo tylko dam, czekaj, tylko sobie lornetkę odpalę. Stary, to są losi i O'Neile.
Hmm, czekaj, zobacz na kamerę.
Oni przynoszą jakieś rzeczy z wana do wana.
Czekaj, masz. Powiem ci tak. Nie chcę się wywyższać ani nic, no ale jak dla mnie to oni są coś leszcze w porównaniu dla mnie.
No, stary. Ty nie lekceważ Merryweather.
No. <laughs> Stary.
Merryweather ma kontakty różne, stary.
Stary. Słuchaj, ta maska oprawca, widziałeś, kim on był. Zabiliśmy go i teraz walczymy z jego szefem. Ta Mary...
Ale ten debil nawet nie wiedział, że jest nawet jak Merryweather. Pewnie.
Dobra, ale Merryweather to może nam nastawiać. Naprawdę, uwierz mi. Co ty chcesz teraz z nim zrobić, co? Zabić ich?
Ty czekaj, bo to, to też...
Czekaj. Chodź do auta. Dobra, chcesz ich zabić czy co? W skrócie.
No nie, nie, w sumie... A masz... Słuchaj, mam inny pomysł, tylko że...
Dobra, słuchaj, ja mam już taki pomysł, że tutaj oni są jakby za tamtym, tak, oni są za tamtym mostem. Objedziemy tutaj i wjedziemy w tą polną dróżkę. Czekaj.
No, myślę, że to jest dobry pomysł.
Bardzo dobry. Tylko nie trzeba... Nie mo tutaj nie może być pomyłki, James. Ja wiem, że jakoś nie masz wielkiej styczności z bronią, jakoś mega dobry porównaniu do mnie.
No, wiem. No bo znaczy ja umiem, umiem, umiem mniej więcej strzelać, ale w sensie ja niby aż tak dużo nie strzelam, bo nie mam po co.
Hmm. Zby...
I z kim.
Nie wiem, jakby zauważyłem, że jakby coś tam umiesz, ale nie umiesz dużo, jakby zbytnio walczyć. Dobra.
Teraz najlepiej byłoby tutaj auto wystawić.
A masz jakąś kamizelkę dla mnie albo coś? A robimy to na cicho czy na głośno?
Oczywiście, już ci daję. Na głośno. Czekaj.
No, no nie lepiej na cicho? Ja bym to zrobił na cicho, stary. Ja wiem, że ty, pe ty pewnie lubisz rzeczy głośno, ale ja wolę na cicho wszystko robić.
No to ci dam dzwonić. Dobra, no to... Oczywiście. No dobra, no to czekaj.
Ja zawsze robię na rzeczy na cicho. Chyba że coś mi się nie uda.
Dobra, już ci daję.
Dobra, to weź mi daj tłumik jakiś.
Masz tutaj tłumik i kamizelkę.
Kamizelkę. Dobra, dobra.
Trzymaj.
No dobra.
Dobra, mam wszystko, czekaj, zamknę drzwi.
Tylko, tylko jeszcze czekaj, bo... Dobra, no już.
Tylko teraz tak, słuchaj. Mam do ciebie dwie prośby. Pierwsza oczywiście, masz chodzić za mną, nie wychylaj się. Ja idę pierwszy, ponieważ...
No ale stary, no są moi główni wrogowie, daj mi też coś zrobić.
Słuchaj, dobrze, ja ci dam zrobić, tylko słuchaj. Idź za mną, idź za mną, ponieważ ja mam bardzo odporną maskę i jestem bardziej doświadczony w walkach.
Weź mnie nie lekceważ, co?
O...
Bo to, że ty masz więcej akcji, to nie znaczy, że jesteś lepszy.
Stary, mam większe doświadczenie.
A mam większe dostęp do krzeczenia, to ile niby masz lat, że, że masz większe?
No, mam dwadzieścia trzy lata, ale...
Aha, no to widzisz, że jestem starszy na przykład.
No, no dobra, ale ja więcej siedzę w tym, w tym świecie.
Dobra, lepiej bądźmy po prostu cicho i się skupmy na akcji.
Teraz to ty chodź do prawej strony, bo będę nas od razu widzieć. Ja chcę to zrobić na cicho i dyskretnie.
No właśnie, ale...
Sam będziemy widzieć.
No dobra.
Idź prawą stroną za mną. Zaufaj mi, James. Ja, ja chcę zrobić wszystko, żeby to by było dobrze, żebyś na tym nie ucierpiał.
Tak czy siak mnie w końcu kiedyś zabiją, stary.
Zauważ, zauważ, jak ja pracuję, jak ja robię wszystkie akcje, jaką mam maskę. Daje mi całe bezpieczeństwo.
Nie widziałem twoich akcji jeszcze, wiesz? Znaczy, poza więzieniem.
No to zaraz zobaczysz. Poczekaj, zatrzymaj się. Zobaczymy teren. Nie możemy tak od razu walczyć. Wychylać się. Poczekaj.
Na pewno mam broń przeładowaną, na pewno mi dałeś amunicję?
Zobaczymy.
Znaczy, wyładowałeś?
Tak, tak, tak.
Są tam, są tam.
Czekaj. Zerknę. Przez lukę. Dobra. Widzę. Dobra, stary.
A to nie będziemy między drzewami, czy coś, czy krzakami, czy... Wiesz, możemy się czołgać zawsze.
Czołgamy się. Tak. Tylko trzymaj się prawej strony.
No dobra.
Prawej strony. I tutaj za to drzewo. Prawo.
No dobra.
Szybko.
No to które drzewo?
Dobra.
Najpierw pojedziesz tutaj, potem tutaj.
Tutaj, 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 tutaj chodź. Za, obok tego układu. Dobra. Wstań i, i się od razu schyl. Schyla się. Kucaj. Chodź ze mną. Obejdziemy go. Trzeba robić takie akcje z rozsądkiem i zimną krwią, pamiętaj.
Wiem.
James.
Nieraz strzelałem już się. To też na przykład przy walkach, jak było, pamiętasz? W ogóle muszę to sprzedać.
Dobra, tak, tak, tak. Teraz ciszej. Jesteśmy aktualnie w dobrej pozycji. Natomiast...
No to co?
Trzy. Na mój znak, dobra?
Dobra.
Na cztery. Raz, dwa, trzy. Leżą. Jeszcze tam są, dobra.
Tam jeszcze ktoś leżał z takim...
Podjeżdżam.
Dobra.
Leży. Czekaj, sprawdź, co oni tu przewozili.
Dobi. Czy tu jest są jakieś pistolety? Dobra, chcesz to spalić, czy nie?
A masz jakiś karnister?
Aha, patrz co mam, czekaj.
Może strzelę po prostu w baki tyle.
Poczekaj. Patrz to. Chcesz spalić te dwa auta?
Skąd ten nimi wziąłeś?
W kieszeni.
O stary, ten coś pali.
Dobra, palę to.
Dobra, czekam, czekam.
Uciekać. Uciekamy. O kurde!
Ała!
Dobra, do, do ściany, do ściany, do ściany.
W kamizelkę, w kamizelkę, w kamizelkę.
Dobrze, do ściany, do ściany. Dobra, wa... Leży. Dawaj. Prowadzę. Siadaj. Siadaj, James, siadaj. Chcesz go zabić, czy nie? Siadaj. Wsiądź do auta, podjedziemy tam. Drive-by'a tak, tak zwanego.
Drive-by'a? To jest jakieś gangsterskie chyba.
Tak.
Ja się może schylę.
A kim jesteśmy? A kim jesteśmy, powiedzmy.
Nie, ja nie jestem gangsterem, stary.
Dobra, głowa nisko. No i jeden leży.
Ale on dalej tam biega.
Jednego, tam jest ich dwóch. Już czekamy, nie ma co.
Dobra, jedź.
Dobra.
O.
Szkoda, że nie wziąłem organizacyjnego auta.
Dzięki za kamizelkę, stary.
Trudno.
Teraz to już sobie niech leżał.
Dobra, nie byłem przyszykowany na to.
O fuck.
Kurde, mogłem wziąć grubszy asortyment. Nie byłem, nie myślałem, nie wiedziałem, że to jeszcze tak.
No ale, no ale nie wiedzieliśmy nawet o tym, no.
No co? Dobra.
Ale mam nadzieję, że ktoś to posprząta, bo jeśli się o tym dowie Merryweathera, bo oni ile to już po mnie, stary.
Dobra, i taki stary zawsze przyjdziemy z pomocą. Ja ci pomogę.
Mam pytanie.
No.
Masz może jakąś swoją kryjówkę czy coś, gdzie mogę się schować, bo tak czy jak już nigdzie nie jestem bezpieczny.
No jasne. Pojedziemy do Sandy.
Co jest? Na motorach!
E, na motorach. Dobra. Leży.
Tam jest jeszcze jeden gdzieś na górze był.
Zostań w aucie. Zostań w aucie.
Ej! Paliwo nam się wylewa.
Dobra.
Paliwo nam się wylewa.
Zostań w aucie.
Ale paliwo nam się wylewa. Już w aucie mamy.
Słyszę. Zaraz ukradniemy to.
Bierzmy motor. O fuck, widzowie.
Leży. Dobra.
Fuck. Przeszyliłeś oponę, stary.
Dobra.
Gdzie jedziemy?
Dawaj.
Prowadź.
Sandy. Na złomowisko Sandy.
Złomowisko Sandy, po co tam?
Tak. Jest to miejsce bezpieczne.
Wiesz co, może jednak ty prowadź.
Dobra. Widzisz, stary, o tym mówię. Siadaj, siadaj.
Fuck, tłumik mi chyba spadł. Dobra, jedziemy stąd.
Siadaj.
Tłumik chyba się rozkręcił.
Uciekniemy.
Oni mają działko!
Trudno. Mówi. Dobra. Czekaj, mam chyba maszynowego S M G.
No niby skąd byś to wyciągnął?
Nie wiem, no chyba nie żyjesz.
No, no. Mm. Fajne te twoje spokojnie.
Zaufaj mi.
No, ta fajno.
To jest podstawa.
Zaufałem ci i prawie zginąłem.
No, gdyby nie ja, to byś na tej akcji zginął.
Z Jamesem. A nie, James jest prawie salatce.
Mm. Mhm. Powiedz mi, co byś beze mnie tego zrobił. Byś na tej akcji zginął pewnie.
Yy, nie, ogarnąłem kogoś.
Mhm. No właśnie, kogoś.
Mamy jeszcze starych przyjaciół.
Mhm.
Bo to, że znam, bo to jakby się, że z tego znam was, no to jesteście w błędzie.
Okej.
Bo przecież nie mogę znać tylko czterech osób, przecież w życiu na pewno zrobiłem paru przyjaciół. I tak właśnie było. Bo dyskiem przejechaliśmy, nieźle, nieźle.
Mhm. O kurde.
Ła! Co jeszcze?
Idealnie.
Fajne to idealnie. No i tu macie bazę.
Tak. Różne magazyny.
Magazyn, gdzie tu widzisz magazyn? Chyba że te kontenery.
To nie jest tutaj. Mamy w innym miejscu budynki.
O.
Dobra, nie wiem, weź sobie tutaj masz miejsce, masz też tam różne budynki. No to, to jest złomowisko, to jest nasz teren.
Ja sobie...
Także po prostu...
Ja sobie tymczasem też sobie wyczyszczę kamizelkę, kamizelkę, kamizelkę z kurty z, z tych kulek.
Dobra. Dobra, ja ogólnie niestety będę musiał chyba zaraz lecieć, ponieważ wzywają mnie pewne obowiązki, że tak powiedzmy, no, organizacji.
Czyli gdzieś mnie zostawię czas, jedziesz sobie gdzieś.
No, zostałem się, tu jest, tu jesteś całkowicie bezpieczny aktualnie.
Ale ktoś tu będzie jeszcze? Nie wiem, jakiś twój kolega, czy to na razie tylko...
Możli- nie, się, bo aktualnie będziemy robić akcję organizacyjną.
No.
Może ktoś się, może się potem zjawimy tutaj, czy nie wiem, czy akurat wtedy będziesz, bo przykleje się gruba akcja i długa akcja. Ktoś może zginąć, a ktoś nie.
Nie, raczej powinienem być.
Natomiast...
No dobra.
No dobra.
No to się ma.
To do, do, myślę, że...
No to się ma, stary.
Siema. Myślę, że do zobaczenia. Na pewno do zobaczenia.
Ja.
Ja, ja, ja na pewno przeżyję.
Mm, też.
Siemano.
Yo.
Siema.
No to co, widzowie? Dziękuję bardzo za oglądanie, dużo akcji było. Teraz pora na nie wiem co. Pora zakończenia odcinka. Ale dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i siemano. Yo!